Witam wszystkich. Kolejny dzień, kolejny vlog. No, dzisiaj będzie trenowane nogi. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie i nie będzie zbyt dużo ludzi. Posiłki moje wszystkie przedtreningowe zjedzone, pre-workout wypity, wszystko na trening gotowe. Buty spakowane, także jestem gotowy do wyruszenia. Widzimy się z treningu na 100% i również po treningu. Powiem wam, że mnie trochę kurde bolą plecy, tak dziwnie, tak w kości ogonowej. Nie wiem, co się stało. Ostatni raz, jak robiłem nogi na wypychanie na suwnicy, to kurde, nic mi tam nie chrupło ani nie kliknęło. A czułem się, jakby mi ktoś młotkiem uderzył w kość ogonową. No, dziwne, dziwne. Ale zobaczymy. No, jestem dobrej myśli, że wszystko pójdzie dobrze. Ogólnie zawsze miałem problem, znaczy nie zawsze, tylko przez ostatnie kilka miesięcy miałem problem z kolanami. I to jest tak, że kolana przestają boleć, plecy zaczynają. Plecy mi przestaną boleć, to kolana znów mnie bolą. No i to tak w kółko, nie? Dobra, żeby nie przedłużać, widzimy się na treningu. Do zobaczenia. Okej, siemanko, dziś spróbuję coś do was pogadać. Wkurza mnie ten obiektyw, bo jest strasznie wąski kąt. Zrobiłem już ramiona, nie nagrywałem tego. A teraz lecimy nogi. Rozgrzewka pierwsza, także lecimy. Dobra, lecę dalej z rozgrzewką. Jestem ciekawy, jak mnie słychać. Mam nadzieję, że nie słychać muzyki. Kurwa. Rozgrzewkę lecę. Tak 5-8 ruchów, żeby nie zmęczyć za bardzo mięśni. No tu już mam założony cały stack. Nawet szczerze powiem, nie wiem, ile to jest kilo. Ale na tym sobie zrobię teraz dwie serie robocze, bo na tym treningu skupiamy się bardziej na czwórkach niż na dwójkach. Także mam tylko jedno ćwiczenie na dwójki, no a reszta zobaczycie. No. Dobra, lecę, pierwsza seria robocza. Powiem wam, że ostatni raz chyba na tej maszynie robię, bo już jest za lekko dla mnie, nie? A nie ma jak za bardzo dokładać ciężaru. Okej, ostatnia seria robocza. Lecimy.
Chuja, bez sensu robić tu. Bez sensu robić 100 ruchów. Trudno, no. Następny trening zrobię taką maszynę. Tam taka stoi stojąc, albo ugina siedząc. Także lecimy dalej teraz na wyprosty. Wiem, że się pewnie powtórzę setny raz, ale wkurza mnie ten obiektyw, bo jest fajny do vlogowania. Ładnie bluruje wszystko, ale ma wąski kąt i muszę strasznie daleko kamerę wystawiać i tak mnie ucina. Wkurwia mnie ta kamera, w sensie nie kamera, tylko ten obiektyw. Kamera jest ode mnie z 4 metry. W sumie to, także to już jest seria robocza. Pierwsza, robię dwie. A może trzy. Zobaczymy. Dojebiemy ciężaru. A co tam? Nic nie boli, to można dokładać, nie? Nie będę robił chyba paków seta, tylko może zrobię 3 serie. Pamiętajcie, że serii rozgrzewkowych nie liczymy. Dobra. Jedziemy, kurwa. No. Nie chcę przesadzić, bo potem będę płakał, że kurwa kolana mnie bolą. Wystarczy, że mnie plecy bolą. <laughs> Chyba zrobię jeszcze jedną roboczą. Lecimy ostatnio na tej maszynce. Kurwa. O kurde. Nie no, robimy dropset, panowie i panie. Nie ma co się zastanawiać. Kurde.
O, ale to weszło. No dobrze to wjechało. Teraz lecę na hack squat, jest tu koło mnie. Tylko zmienię sobie buty, takie do powerliftingu, bo wtedy mi kolana nie bolą. Idziemy. Dobrze, jedziemy. Rozgrzewka, zobaczymy. O kurwa, ażem przypierdolę. Chyba mnie nie ucina głowy. Dobra, to już mam 80 kilo. Nie wiem, ile waży maszyna. Kurde, z 40 kilo jest dość ciężka. Stary sprzęt, ale lecimy. Rozgrzewkowa. No, już zaczyna się robić tak spoko. Ogólnie to 120 kilo, także to już jest taka robocza moja seria. Zobaczymy, jak to pójdzie. Lecimy. 10 razy. Lecimy. Krzyż mi coś pyka w plecach. Chuj tam. Dołożymy. <laughs> Piję sok z gumi jadł. I lecimy dalej. Żebym się kurde nie zażygał teraz. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że nie będziecie świadkami, jak moje plecy pękają na pół, bo już mnie tam coś strzyka na dole. <laughs> 160. Jakby ktoś tam pytał. Plus maszyna, więc może jakieś 200 kilo tu jest. Opa! O kurwa, trochę waży. Jeszcze. Cholera. Powiem wam, że uwielbiam trenować nogi. Ok, dołożyłem jeszcze 10 kilo. Także w płytach jest 170 kg. Maszyna nie wiem, ile waży. Wydaje mi się, że 30, między 30 a 50 kg. No powiedzmy, że waży 30, nie? Niech będzie. 6 ruchów się uda zrobić, jestem zadowolony. Bez bólu.
Kurwa, chyba nie wstanę. Jeszcze dwa w baku są. Jeszcze by poszło. Dobra. Koniec. Okej. Kolejne ćwiczenie. Wypychanie na suwnicy. Powiem wam, że tutaj już nie dokładam nie wiadomo jak ciężaru. Zawsze robiłem suwnicę 500 kilo, kurwa, na 20 razy. Bez sensu to dla mnie jest, bo wolę progresować tam na haku. A tutaj, jak mówiłem wcześniej, to kurwa coś mi plecy rozwaliło. Także się trochę boję. Także no to było 200 kilo, tak. Wydaje mi się, że 100 kilo spokojnie mógłbym jeszcze tu zarzucić. Ta maszyna jest źle wyprofilowana. Dlatego raz, że muszę używać tych butów do powerliftingu, to mi pomaga. Dzięki temu mnie kolana nie bolą. Bo ostatnio robiłem trening nóg bez butów. Powiem wam, że mnie kolana tak bolały, że ja pierdykam. Także jeszcze jedna seria, 347 kilo tutaj jest, także ostatnia seria i robię wykroki. Kurwa, idzie jak z pyty szczelił. Opa. Powiem wam, że lepiej czuję ten mały ciężar niż jak zapierdolę tutaj 500 kilo. Okej. Widzimy się na następnym ćwiczeniu. Także lecę robić wykroki i potem przywodziciel. Okej. Robimy przywodziciel. A kurwa. Pierwsza seria.
Wykroki zrobiłem 3 serie, bo wchodziło jak złoto. <laughs> Okej, lecimy dalej. Mam nadzieję, że kamera stoi dobrze. O kurwa. Tak dojebałem nogi, że aż mi się gadać nie chce. <laughs> Lecimy, kurwa. Aż się zesram. O kurwa. Tak jak mówiłem, idę robić brzuch, cardio i widzimy się po treningu. No, już jestem w domu, dojechałem. Jedzenie potreningowe gotowe, ogarnięty już cały człowiek. Także na siłkę, jak widzieliście, nagrałem w sumie, bo jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie w montażu. Wy już pewnie, więc już na pewno wiecie. Ale od razu mówię, że no nie wiem, czy będę na vlogu to dawał z głosem, czy bez, czy po prostu z muzyką, zobaczę, jak to wyszło. Małe zmiany w diecie będą, jeszcze kurde nie wiem, bo sobie robiłem dziś rano krzaka, usiądę sobie nad tym, bo waga mi się cofnęła o 2 kg. Także kurczę, no jest... Organizm się broni przed tymi 105, jest 103 kg równe dzisiaj rano na wadze. Także może delikatnie jeszcze pchniemy jedzenie, bo no jestem głodny w sumie, ja to jestem maszyną do żarcia. Może trochę podbiję jeszcze tych kalorii. Zobaczę, muszę to zobaczyć na papierze, bo ja to muszę zobaczyć na papierze, jak to wygląda, co robimy, w którą stronę idę, w sumie co robimy, co robię, w którą stronę idę, bo sam się prowadzę. No a na razie zabieram się za jedzenie, cholera, no i pewnie cały dzień spędzę w domu, ucząc się dalej. No i ogarniać moją aplikację do prowadzenia ludzi <laughs> online. O, bo kurde, od 3 dni pada tak deszcz w Anglii, że to jest jakaś przesada totalna. No i będę szukał jakiegoś obiektywu szerokokątnego, bo no sami widzicie, jak to wygląda, jestem tak blisko, a Ogólnie to jest taki fajny obiektyw do vlogowania, polecany przez wielu twórców i wielu content creatorów, takich co zajmują się ogólnie profesjonalnie nagrywaniem. Ale kurde, no dla mnie musi być coś chyba szerszego, żeby jeszcze mi bardziej oddalić. Może to jest problem kamery, w sumie nie wiem. Bo mam dość starą starą, no jest chyba z 5 lat ma ten, bo to jest Canon M50. Także no upgrade kamery też się na pewno przyda. A ja chcę nagrywać z telefonem, chociaż nie ma jakiejś wielkiej różnicy pomiędzy telefonem a kamerą. No i nic. Zabieram się za jedzenie i zobaczymy, jak się potoczy ten dzień. O, jestem, ogarniam swoją dietę. Kurde, sąsiad przestał padać deszcz, coś tam grabkami szamocze za oknem. <laughs> No nic, także ja tu siedzę sobie przy komputerze już, ogarniam swoją dietkę. O, zmiany dość spore, mówię, myślę, dodam 60 gram węglowodanów jeszcze w dzień treningowy tylko. Także pójdzie ogólnie intra-workout dodam 220 gram dekstrozy i 40 gram węglowodanów w dwóch posiłkach rozłożę. Żeby, bo kurde, szczególnie po treningowym, bo po treningu jak jem, no to jeszcze tak czuję, że jestem głodny od razu po zjedzeniu, tak mnie zasysa, nie? Także ten potreningowy i następny posiłek po 20 węgli ekstra. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dużo mam jedzenia, także nie mam ochoty na żadne jakieś podjadanie, chociaż i tak nie podjadam, ale jem swoje i jest już spoko, że nie mam ochoty na ekstra, na przykład, nie wiem, bagla czy cokolwiek, nie? Na przykład nie mam ochoty zjeść 100 gram, 150 gram płatków owsianych, tylko 100 gram, tak mam rozpisane, bo już jest sporo tego jedzenia. Ja to mam taką swoją aplikację, na których prowadzę ludzi i tutaj mi pokazuje ogólnie, że to jest 5000 kalorii, jeśli liczymy z wszystkiego węglowodany, tłuszcze i białko. Z wszystkiego, czyli z ryżu i tak dalej. To pokazuje mi, że mam 412 białka dokładnie w dzień treningowy, 692 gramy węglowodanów i 70 gram tłuszczy. Ale powtarzam jeszcze raz, to jest liczone z wszystkiego. Tutaj może Wam wyświetlę teraz na dwa screeny, jak to wygląda, dzień treningowy i nietreningowy. No i to pewnie by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, no i negatywne, ale negatywnych żadnych nie ma. Dzięki za łapki w górę, za subskrypcję. No dla mnie to wiele znaczy, mój rozwój i tak dalej tego kanału. Widzimy się przy następnym vlogu. Będzie to trening nóg. A nie nóg, kurde, klatki, przecież nogi dziś robiłem, co ja gadam właśnie. Ja pierniczę. Ładnie mnie już pogrzało, to ja już jestem 2 tygodnie do przodu. <laughs> Będzie to trening klatki i powiem wam szczerze, że wypada mi u was to trochę inaczej na YouTubie, nie? Bo tam w różne dni dodaję te vlogi, nie? Dlatego, że pracuję, to nie dam radę nagrać vloga i od razu wieczorem go złożyć i wstawić, ale kurczę, jak pracuję, no to chcę mieć jakiś tak, żeby te przerwy jakoś filling the gaps, no, <laughs> żeby te przerwy, żeby nie było takich przerw w filmach, o. Także będzie trening klaty i nie wiem, czy jutro pójdę, bo wypada mi dzień bez treningu, ale pojechałbym gdzieś, kurde, na siłownię i czekam też na to odpowiedź z interwiu. Jeśli się uda dostać, to na pewno pojedziemy do Manchesteru potrenować. No nic, widzimy się w kolejnym vlogu. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się.